Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku Fotorandomizera, tego challenge'u naszego. W tym challenge'u mogę wziąć tylko latarkę i aparat. Za każde zdjęcie zrobione na 3 gwiazdeczki mogę zakręcić sobie oto takim kołem fortuny i wylosować sobie przedmiot, który mogę wziąć. Także witamy w Ashfield Road. Mamy tylko latarkę i aparat dostępny. Pierwsze dwa zdjęcia to uda nam się bez problemu. Mamy kość plus przedmiot. Także tutaj już można powiedzieć, że tak łatwiej troszeczkę będzie. O, zobaczcie, cyk, już mamy pierwsze zdjęcie, które możemy zakręcić sobie i wylosować jakiś przedmiot. I teraz trzymajcie kciuk. Dobra, tu nasz duszek jest gdzieś u góry w pokoju, tak? Tu przypominam, normalnie mamy 3 dowody. Taki profesjonal. Tutaj chodzi tylko o to, aby znaleźć duszka. Oj. Tutaj jesteś, ale... No tak nie chcę ryzykować, sobie walnę zdjęcie jakieś. Dobra. Tutaj jest. Które drzwi ruszył? Dobra, widzę. Rzucił. Ale nie widzę, którymi drzwiami ruszył, także wolę nie ryzykować. Jestem pod wrażeniem, że tyle zdjęć mi się udało zrobić. A jeszcze dobrze nie wlazłem do tego. No czekaj. Korki były w garażu? Nie, na dole w piwnicy. Korków nie włączyłem, ale już leciałem do góry. To kurczę, jak... Ale tak mnie wciągło.
Cztery zdjęcia, ale teraz nie sprawdzałem, czy są dobre, prawidłowe. Żeby nie było jakiegoś fuck-upu. Jaki był... Czekaj. Przedmiot. Bo nie mam przedmiotu chyba. Nie, Ouija, dobra, mam. To co, mamy cztery zdjęcia. O kurczę, trzy zdjęcia. Jedno spartolone, to trzy kręcenia mamy. A jeszcze normalnie widać było, nagrało się, że on tym butem rzucił. Ale już zapomniałem. Dobra, aparat zostawiam. Trzy kręcenia. Trzymajcie kciuki, oby te kręcenia były takie naprawdę solidne, a nie żeby jakiś przypał był. Dobra, kręcimy pierwszy raz. I co mamy? Czujnik dźwięku. Coś to mi się nie przyda na tej mapie. Dalej lecimy. O nie, no serio, parabol. Och, no dajcie coś. Daj. Dobra. Idę. Kruca. Sobie mogę wziąć. Parabola. A sam sensorów no nie biorę. No. Zdjęcie ducha. Dobra, tutaj ogólnie nie chodzi mi, żeby zrobić perfekta, tylko chodzi o to, żeby po prostu, jakby to powiedzieć, znaleźć ducha. Prawidłowego oczywiście. Ale ciężko nieraz to jednak to koło fortuny, to jeszcze tym bardziej, że to zdjęcie powietrze, żeby jest. To zdjęcie jest tak. No rzuć. Nawet możesz kruca spalić, jak ty chcesz. Kurczę. Wiecie co? Drugi raz? Jak szybko. Nie zdążyłem mu foty strzelić nawet. Abym miał zdjęcie kolejne.
Idę zakręcić. Może coś dobrego mi przyniesie. Jedno kręcenie mamy teraz. Na czwórka, ewentualnie piątka, nawet 78 sanity, 79. Jedno kręcenie możemy sobie przeprowadzić, ale przeprowadzimy. Zobaczymy, co nam wylosuje te koło fortuny. I co? Dobra. No lepsze to niż na przykład ten czujnik dźwięku akurat. To już tam, no dobra, niech mu będzie, nie? Kamerka. Nawet ze statywem sobie weźmiemy. Bo może akurat w tym pomieszczeniu będą orby. Być. No niestety. No niestety. Zapalniczki mamy. Zapalniczki sobie tam możemy śmiało użytkować. Ale po co nam zapalniczka na przykład bez smudge'a? Tu jesteś czy tam teraz jesteś? Nie chcę teraz tak rzucać zbytnio. Daj, daj, daj. Kurczę, spartoliłbym zdjęcie, nie? Bo tamto mam takie wrażenie, że to to okno jednak walnął. Kurczę. Weź teraz to. Muszę mu tylko dziękować za to radio. Interakcja. Jak wylosuję sól, to mogę tylko jedno zdjęcie z soli zrobić, żeby nie było, że tam 9 soli i 9 zdjęć. Idę. Trzymam kciuki, żeby coś dobrego to było.
Kręcimy. Trzymaj się też kciuki, bo normalnie ciężko będzie wtedy. Świeczka. No dziękuję. Dziękuję bardzo. Bardzo przydatny. Jak mówiłem, zapalniczki mamy dostępne. Tu jest świeczka, proszę. Klimat zrobimy. Wiecie, co świeczka daje, nie? Zdjęcie kolejne. Tylko niech zdmuchnie. Zrobić tam kilka zdjęć świeczką to nie bardzo. Zastrzegam sobie prawo do zrobienia jednej zdjęcia tylko świeczki. Tak jak z solą. Ej. Czy on się przeniósł gdzieś? Idę walnąć. Kręcimy jeszcze raz. Kurczę, ciężko, powiem wam szczerze. Nie spodziewałem się takiego obrotu. Dobra, kręcimy. Zobaczymy, co nam teraz nasze serdeczne koło wylosuje. UV-kę. To już jest interesujące. Interesujące. Zobaczymy, czy będziemy mieli jakiś dowód chociaż. Kurczę, tak czekamy, czekamy. A siedzimy na łóżku. Tutaj. I co teraz dalej? Czek. Tutaj? Ja nie zdjęcia nie spartoliłem? Nie. Tej UV-eczki też nie będziemy mieli, nie? Raczej. Dobrze. I które teraz drzwi?
Ciemno to ja nie mogę zrobić. On nawet nie rusza tymi drzwiami. Kurczę. Idę... Czekaj, to biorę. Idę zakręcić. Jedno kręcenie mamy. Normalnie. Jedno zdjęcie, tak, jedno zdjęcie, jedno kręcenie. Co nam wykręci ten nasz? Było, wideokamera, było. Nawet mamy u góry. Sound sensor był. Daj może jakiś przedmiot, który... Książka. Dobra. Dobra. Już, już pomału tak lepszy torbie ubiera. A. Dobra. Mamy książeczkę, tak? Zobaczcie, tak? Tak się mówi, ale to jednak jest takie pewne utrudnienie. Myślałem, że można. No, weszła nam interakcja. Pismo ducha, interakcja. I jeszcze jedno zdjęcie możemy zrobić sobie. Pismo ducha. I na dobrą sprawę to już się kończą nasze zdjęcia. Pismo ducha. I co my tu mamy teraz? Shade, tajna jest takie troszeczkę. Dwa zdjęcia możemy walnąć. Co to jest? Tutaj taka trójeczka, dobra, to nie. 62% sanity, to też nie za bardzo. Chyba że później po krokach go tam porozpoznamy. Dopiero dwa kręcenia przeprowadzimy, no sprawdzimy to. Co nam da? Może MF-kę jakąś? O, smudge'a? Dobra, fajnie, z tego to się cieszę akurat. Następne. UV-ka i sieczka była. Następne. MF-ka. Ostatnie kręcenie. Bierzemy MF-kę. MF, MF. Co teraz?
Obydwa pisma zapisane. Nie oni. Oni chyba i tak niedostępny jest. No nie. Weź coś tutaj z tym teraz wykombinuj. Czwóreczka, dobra, tu czwóreczkę zaliczyło. Proszę sobie zobaczyć na dół. Dobra, hiding spot to jedynie całkowicie na dole. Ty mówi, no kawał drogi. Ja to EMF-ki, piątki nawet nie widziałem na tym, na wykresie. 52% sanity. No Moroi to nie będzie, bo ten Moroi by raczej mocniej to sanity wyssał. Czekaj, to jakiego dowodu nie było, bo to mamy UV-ki nie było. Orbów nie było. Spirit Shade Dioś. No tutaj patrz. Po pierwszym huncie już będzie wiadomo, czy to nie jest ten czy tamten. Nie, no tego nie było. UV-ki ani... Nieładnie. Czemu tak się bawisz? Ty brojarzu jedny.
Pochodzę sobie trochę tutaj, posiedzę. Będzie słychać. Chyba że to będzie Dioś. Rzuca. Ale Diosia to tam... To teraz? Wszystkie już wykorzystaliśmy kręcenia. Teraz tylko czekamy na... No patrz. Tak długo? Zobaczcie. Dioś. Chodź, Diosiu. Kurde, taboret. Ale najważniejsze, że mamy ducha. Pięknie. Jak tylko usłyszałem ten dźwięk tego hunta, te kroki, no to już byłem w domu. Mówię, jak fajnie. Zobaczcie, mamy. Normalnie w dzisiejszym tutaj filmiku ten kurczę, no ten koło fortuny tak nie dawało nam zbytnio szansy takiej łatwiej, żeby na przykład dostać kilka tych przedmiotów na początku, żeby ducha rozpoznać, a to tak ciężko.
Ale się udało, mamy prawidłowego ducha. No i dajcie znać, czy wam się podobało. Łapeczkę w górę, komentarz, subskrypcję. Dzięki, cześć!